Sierpień był także doskonałym momentem do zabawy. I takie zabawy w formie pikników organizowano w wielu miejscach. Jedną z nich był piknik rodzinny w Centrum Wsparcia Rodziny w Radnicy. To była okazja do wspólnego spędzenia czasu, integracji rodzin oraz poznania oferty, jaką ma Centrum Wsparcia Rodziny i czym dysponuje budynek w Radnicy. A ta oferta z miesiąca na miesiąc staje się coraz bogatsza. Przypomnijmy, Centrum Wsparcia Rodziny to jedno z najnowocześniejszych miejsc w województwie lubuskim, które będzie wspierało całe rodziny w różnych aspektach. Budynek otwarty w lutym tego roku zapewnia szereg udogodnień dla całych rodzin. To nie tylko miejsca terapii, to także wiele innych możliwości spędzania czasu. Warto dodać, że we wtorek dwudziestego trzeciego września właśnie w Centrum Wsparcia Rodziny w Radnicy o godzinie szesnastej odbędzie się spotkanie dla rodzin zastępczych. Centrum zaprasza rodziny z dziećmi. Piknik rodzinny został dofinansowany z funduszy europejskich, zrealizowany przez Fundację na Rzecz Collegium Polonicum w ramach projektu Lubuskie na Rzecz Rodzin.